Nadszedł moment. Czy Jared Kushner spełnia starożytne proroctwo Daniela? Data, która może wszystko zmienić. 10 października 2025 podczas gdy zajmujesz się swoimi codziennymi obowiązkami, właśnie wydarzyło się coś niezwykłego. Właśnie w tym momencie w strefie Gazy weszło w życie historyczne zawieszenie broni. Światowi przywódcy świętują. Międzynarodowa prasa nazywa to wydarzenie rewolucyjnym. Ale czy wiesz, kto tak naprawdę zaplanował to wszystko za kulisami? Nie był to prezydent. Nie był to ambasador. Był to człowiek bez oficjalnego stanowiska rządowego, osoba bez żadnego tytułu dyplomatycznego. A jednak udało mu się stworzyć cały zarys porozumienia. Prowadził negocjacje z 7 krajami, zdobył wszystkie niezbędne podpisy. A kiedy traktat w końcu został ujawniony światu, reakcja była jednomyślna. Powszechny aplauz. Jego nazwisko? Jared Kushner. A to, co zaraz odkryjesz, może całkowicie zachwiać twoim rozumieniem bieżących wydarzeń. Przygotujcie się na 5 absolutnie szokujących, kluczowych rewelacji dotyczących tego proroczego odkrycia. Objawienie pierwsze. Kim naprawdę jest Jared Kushner i dlaczego to teraz ma znaczenie? Zacznijmy od samej postaci. Jeśli nie znacie Jareda Kushnera, oto proste podsumowanie. Jest zięciem prezydenta Donalda Trumpa, mężem Ivanki Trump. Podczas pierwszej kadencji Trumpa pełnił funkcję starszego doradcy i to właśnie w tym okresie zorganizował coś naprawdę niezwykłego – porozumienia Abrahama. Te traktaty pokojowe ustanowiły normalizację stosunków między Izraelem a kilkoma państwami arabskimi, Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi, Bahrajnem, Marokiem i Sudanem. Było to wydarzenie bezprecedensowe, przełomowe i uczyniło Kushnera szanowanym nazwiskiem w dyplomacji Bliskiego Wschodu. Jednak gdy Trump odszedł z urzędu, Kushner po prostu zniknął z centrum uwagi. Założył prywatną firmę inwestycyjną o nazwie Affinity Partners. Starał się nie rzucać w oczy. Pozostawał poza areną polityczną. Aż do teraz. Przez ostatnie 9 miesięcy Kushner po cichu pracował nad czymś o wiele bardziej ambitnym niż porozumienia Abrahama. Opracowywał, negocjował i finalizował 20-punktowy plan pokojowy z udziałem Izraela, Hamasu i koalicji krajów arabskich. I dokonał tego wszystkiego, nie piastując ani jednego oficjalnego stanowiska. Żadnego stanowiska ambasadora, żadnej funkcji ministerialnej, żadnego formalnie uznanego autorytetu. A jednak 9 października, kiedy oficjalnie podpisano porozumienie pokojowe, Donald Trump publicznie i osobiście podziękował Jaredowi Kushnerowi. Nazwał go niezastąpionym.
Określił go mianem osoby, która to wszystko umożliwiła. Nasuwa się więc niepokojące pytanie, czy Jared Kushner rzeczywiście jest rozjemcą, czy też kryje się za tym coś o wiele głębszego. Ale odłóżmy na chwilę spekulacje. Czas przyjrzeć się proroctwom. Objawienie drugi. Przerażające podobieństwa między planem Kushnera a proroctwem Daniela. No dobrze, bądźmy bezpośredni i konkretni. Dlaczego tak wiele osób twierdzi, że działania Kushnera idealnie wpisują się w proroctwa Daniela? Potrzebujemy konkretnych dowodów. Namacalnych dowodów, a nie spekulacji czy sensacji. Weryfikowalne fakty. Zacznijmy od najbardziej oczywistych. Paralela numer 1. Przymierze obejmujące wiele narodów. Księga Daniela 9:27 głosi: utrwali przymierze z wieloma, nie z jednym, nie z dwoma, ale z wieloma. Historycznie rzecz biorąc, największe porozumienia pokojowe są dwustronne. Dwie strony, dwa podpisy. Proste i oczywiste. Ale ten plan jest całkowitym przeciwieństwem prostoty. Pozwólcie, że wyjaśnię, kto jest zaangażowany w to porozumienie. Izrael, ewidentnie główny bohater. Hamas, organizacja bojowa kontrolująca Gazę. Egipt, pełniący rolę głównego mediatora i gospodarza ostatecznych negocjacji w Sharm el-Sheikh. Katar, zapewniający wsparcie finansowe i wywierający presję dyplomatyczną. Zjednoczone Emiraty Arabskie, oferujące inwestycje gospodarcze i legitymizację regionalną. Arabia Saudyjska, cichy gigant, który nie jest oficjalnym sygnatariuszem, ale jest głęboko zaangażowany w dyskretny sposób. Turcja, zaskakująco chętna do współpracy, zapewniająca wiarygodność w świecie islamskim. I Stany Zjednoczone, nadzorujące cały proces. Jest 8 głównych aktorów, 8 państw lub podmiotów, wszystkie podpisały te same ramy. A oto, co czyni to jeszcze bardziej uderzającym. Te grupy nienawidzą się nawzajem. Hamas i Izrael, wrogowie od dziesięcioleci. Turcja i Zjednoczone Emiraty Arabskie, regionalni rywale. Arabia Saudyjska i Katar od lat toczące spory dyplomatyczne. Jak więc wszyscy zasiedli do jednego stołu, zgadzając się na ten sam plan? Jeden człowiek, Jared Kushner, podróżował między stolicami, organizował prywatne spotkania, wykonał niezliczone telefony, stworzył język, który każdy mógł zaakceptować. A co najbardziej niepokojące, dokonał większości tych rzeczy w absolutnej tajemnicy. I zauważ, słowo użyte przez Daniela, potwierdzić, nie oznacza stworzenia od podstaw. Oznacza to wzmocnienie, ustanowienie i sformalizowanie czegoś, co już było przedmiotem dyskusji. I właśnie to zrobił Kushner.
Lata nieudanych negocjacji przekształcił w wiążące porozumienie wielostronne. Parametr drugi. Boska nieobecność, ale obietnica pokoju. To subtelne, ale kluczowe. Większość ludzi, słysząc o planie pokojowym dla Bliskiego Wschodu, automatycznie zakłada, że to coś pozytywnego. Pokój zawsze jest dobry, prawda? Ale nie według Pisma Świętego, ponieważ Biblia wyraźnie rozróżnia dwa rodzaje pokoju. Jest pokój, który pochodzi od Boga, szalom, który rodzi się z pojednania ze Stwórcą, pokój, który oferuje Jezus, pokój, który przekracza wszelkie pojmowanie. I jest też pokój ludzki, pokój traktatów, pokój kompromisu politycznego, pokój, który powstaje w wyniku negocjacji, a nie duchowej przemiany. I tu tkwi problem proroczy. Pokój ludzki w Biblii jest prawie zawsze preludium do sądu. Apostoł Paweł ostrzegał przed tym w pierwszym liście do Tesaloniczan 5:3. Gdyby ludzie mówili pokój i bezpieczeństwo, wtedy nagła zagłada przyjdzie na nich jak bóle na kobietę brzemienną i nie umkną. Zwróć uwagę na kolejność. Ludzie ogłaszają pokój, czują się bezpieczni, a potem zagłada nadchodzi nagle. Nie stopniowo, nieprzewidywalnie, ale nagle. Jaka jest więc natura tego pokoju? To plan czysto świecki, technokratyczne rozwiązanie fundamentalnie duchowego problemu. I właśnie przed takim pokojem ostrzegał Paweł. Ten plan pokojowy traktuje konflikt izraelsko-palestyński tak, jakby był jedynie sporem politycznym, problemem alokacji zasobów, wyzwaniem dla bezpieczeństwa. Ale tak nie jest. To konflikt duchowy o ziemię przymierza, a każde porozumienie pokojowe, które ignoruje tę rzeczywistość, jest budowane na piasku. Objawienie trzecie. Proroctwo Ezechiela. Izrael bezpieczny przed nagłym atakiem. Teraz musimy omówić jedno z najbardziej szczegółowych i konkretnych proroctw w całym Piśmie Świętym – wojnę Ezechiela. Nie jest to język symboliczny, nie jest to mglista przepowiednia. Jest to precyzyjny, szczegółowy, geograficznie i militarnie opis przyszłej inwazji na Izrael. I oto, co powinno nas skłonić do zwrócenia szczególnej uwagi. Warunki tej inwazji są ustalane już teraz, poprzez ten plan pokojowy, poprzez porozumienia międzynarodowe, poprzez ramy, które właśnie wdrożył Jared Kushner. Przejdźmy do Księgi Ezechiela, rozdziałów 38 i 39. To dwurozdziałowe proroctwo opisuje inwazję na Izrael w dniach ostatnich. Jest tak szczegółowe, że uczeni mogą zidentyfikować zaangażowane narody, motywację ataku, dokładny czas, ostateczny wynik i, co kluczowe dla naszej dyskusji, stan Izraela, gdy to wszystko nastąpi.
W księdze Ezechiela 38:8 czytamy: po wielu dniach zostaniecie nawiedzeni. W latach ostatecznych przybędziecie do kraju odrodzonego od miecza, którego lud został zebrany z wielu narodów, na góry Izraela, które od wieków były spustoszone. Lecz lud został wyprowadzony spośród narodów i wszyscy mieszkają bezpiecznie. Pozwólcie mi wyjaśnić, co Bóg tu objawia. Po wielu dniach to wydarzenie przyszłe, a nie coś, co miało miejsce w czasach Ezechiela. W latach ostatecznych to proroctwo czasów ostatecznych. Kraj odrodzony od miecza, Izrael doświadczył wojny, opisując Izrael pokonfliktowy. Zgromadzeni z wielu narodów, naród żydowski powrócił z diaspory, z wielu krajów. Będą mieszkać bezpiecznie. I to jest absolutnie kluczowe sformułowanie. To jest wyzwalacz. Inwazja następuje, gdy Izrael żyje bezpiecznie, bez strachu. Zwróćcie teraz uwagę na werset 11. I powiesz: wyruszę do krainy bezmurnych wiosek. Wystąpię przeciwko tym, którzy zaznają spokoju, którzy mieszkają bezpiecznie. Wszyscy mieszkają bez murów, bez zasów i bram. Izrael opisany jest jako żyjący w bezmurnych wioskach, żyjący w spokoju, bez zasów i bram. To obraz narodu, który czuje się całkowicie bezpieczny, chroniony, w pokoju. I właśnie w tym momencie następuje inwazja. Teraz staje się to bardziej szczegółowe, ponieważ Ezechiel nie tylko opisuje atak, ale i wymienia napastników. Zobacz Ezechiela 38:2-6. Synu człowieczy, zwróć swe oblicze ku Gogowi, ku krainie Magog, ku naczelnemu księciu Meszek i Tubal i prorokuj przeciwko niemu. I powiedz, tak mówi Pan Bóg, oto ja jestem przeciwko tobie, Gogu. Persja, Etiopia i Libia z nimi. Gomer i wszystkie jego oddziały, ród Togarmy z najdalszej północy. To starożytne nazwy, ale uczeni odnaleźli je we współczesnych narodach. Gog i Magog, utożsamiani z Rosją, przywódcą dalekiej północy. Meszek i Tubal, starożytne regiony na terenie dzisiejszej Turcji. Persja, wyraźnie współczesny Iran, Etiopia i Libia, narody Afryki Północnej. Gomer i Togarma, również utożsamiane z częściami Turcji i Europy Wschodniej. Mamy więc koalicję. Rosja jako lider, Iran wyraźnie wymieniony. Turcja była wielokrotnie wspominana. Sojusznikami z Afryki Północnej są Libia i prawdopodobnie Sudan.
A oto, co jest absolutnie przerażające. Spójrzcie na obecne układy geopolityczne. Rosja, Iran i Turcja utworzyły w Syrii bezprecedensowy sojusz wojskowy w ciągu ostatniej dekady. Koordynują operacje wojskowe, wymieniają się informacjami wywiadowczymi, prowadzą wspólne ćwiczenia. Ten sojusz nie istniał 50 lat temu, nie istniał 20 lat temu, ale istnieje teraz. Jest to dokładnie ta koalicja, którą Ezechiel przewidział 2600 lat temu. Dlaczego ta koalicja miałaby najechać Izrael? Ezechiel wyraźnie to ujawnia w wersetach 12-13. Aby zagarnąć łupy, aby zagarnąć srebro i złoto, aby zagarnąć bydło i mienie, aby złupić wielki łup. Motywacja jest ekonomiczna. Aby grabić, aby zdobyć zdobycz, srebro i złoto. To nie jest wojna religijna, nie chodzi o ideologię, chodzi o zasoby. Izrael ma coś, czego pragnie i uważa, że jest wystarczająco podatny na ataki, by zostać zdobytym. Co Izrael ma tak cennego? Po pierwsze, gaz ziemny. Izrael odkrył ogromne złoża gazu ziemnego na Morzu Śródziemnym, złoża Lewiatan i Tamar. Wystarczająco dużo gazu, by uczynić Izrael niezależnym energetycznie i stać się znaczącym eksporterem. Po drugie, technologia. Izrael jest światowym liderem w dziedzinie cyberbezpieczeństwa, technologii wojskowych, innowacji w rolnictwie i technologii medycznej. Po trzecie, pozycja strategiczna. Kontrola Izraela oznacza kontrolę nad bliskowschodnimi szlakami handlowymi, dostęp do Morza Śródziemnego i wpływ na cały region. A jeśli Izrael żyje w poczuciu bezpieczeństwa, jeśli stracił czujność z powodu porozumienia pokojowego, ta koalicja dostrzeże idealną okazję. W tym miejscu łączymy to z planem pokojowym Jareda Kushnera. Ezekiel stwierdza, że inwazja ma miejsce, gdy Izrael żyje w poczuciu bezpieczeństwa i czuje się chroniony. Kluczowe pytanie brzmi, czy ten plan pokojowy stwarza właśnie takie warunki? Pozwólcie, że pokażę wam jak. Po pierwsze, demilitaryzacja Gazy. Punkt 13 planu zakłada całkowitą demilitaryzację. Hamas rozbrojony, żadnych rakiet, tuneli ani infrastruktury wojskowej. Najbardziej bezpośrednie zagrożenie dla Izraela zneutralizowane. Po drugie, międzynarodowe siły pokojowe. Punkt 15 ustanawia międzynarodowe siły monitorujące zawieszenie broni. Izrael będzie przekonany, że ma ochronę, gwarancję bezpieczeństwa i międzynarodowe wsparcie. Będzie czuł się chroniony nie tylko przez własną armię, ale także przez globalny konsensus. To jest definicja życia w poczuciu bezpieczeństwa.
Po trzecie, dobrobyt gospodarczy, punkty 10 i 11 obiecują rozwój gospodarczy w strefie Gazy i okolicach. Kiedy gospodarka rośnie, kiedy napływa inwestycja, kiedy wzrasta dobrobyt, ludzie czują się bezpiecznie, przestają przygotowywać się do wojny, zaczynają planować przyszłość, żyją w poczuciu bezpieczeństwa. Po czwarte, znormalizowane stosunki z państwami arabskimi. Ten plan obejmuje kilka państw arabskich: Egipt, Katar, Zea, Arabia Saudyjska. Jeśli Izrael zawrze porozumienia pokojowe z sąsiadami, jeśli napłynie handel, jeśli będą silne stosunki dyplomatyczne, Izrael poczuje się bezpiecznie. Ezechiel wyraźnie wspomina, że Izrael będzie żył w wioskach bez murów, metafora narodu, który nie odczuwa już potrzeby ciągłej obrony. I właśnie takie warunki ma stworzyć ten plan pokojowy. Czy jesteśmy teraz świadkami przygotowań do wojny Ezechiela? Pozwólcie, że przedstawię trzy prorocze wskaźniki, które sugerują, że odpowiedź może brzmieć tak. Wskaźnik pierwszy. Koalicja jest już utworzona. Rosja, Iran i Turcja już współpracują. To nie spekulacja. To udokumentowana rzeczywistość. Wskaźnik drugi. Motywacja jest jasna. Izrael posiada cenne zasoby, których ta koalicja pożąda. Wskaźnik trzeci. Izrael zmierza w kierunku fałszywego bezpieczeństwa. Jeśli ten plan pokojowy się powiedzie, nawet tymczasowo, Izrael obniży czujność, zmniejszy gotowość bojową, skoncentruje się na wzroście gospodarczym, uwierzy, że społeczność międzynarodowa go wspiera i wtedy będzie najbardziej bezbronny. Ezechiel mówi, że Bóg włoży haki w paszczę Goga, co oznacza, że Bóg zwabi tę koalicję do ataku, a przynętą jest bezpieczny i zamożny Izrael, który wydaje się łatwym łupem. Co się dzieje podczas inwazji? Przyjrzyjmy się temu, co Ezechiel ujawnia na temat tego, co wydarzy się podczas tej inwazji, ponieważ jej wynik jest równie ważny jak przygotowania. Zobacz Ezechiela 38, 18, 23. Bóg zapowiada, że spowoduje wielkie trzęsienie ziemi, tak potężne, że runą wszystkie mury i góry się zawalą. Armie zwrócą się przeciwko sobie. Zamieszanie doprowadzi do walk między koalicją. Zaraza i krew spadną na siły najeźdźców. Ogień i siarka, nadprzyrodzony sąd z nieba. Skutek? Ezechiel 39:2 ujawnia, że przetrwa tylko 16% armii najeźdźców, 84% wskaźnik śmiertelności, nie dzięki izraelskiej potędze militarnej, ale dzięki bezpośredniej interwencji Boga.
A Bóg wyraźnie stwierdza, dlaczego to uczyni. Tak więc wywyższę i uświęcę siebie i dam się poznać oczom wielu narodów, uczynki, i poznają, że ja jestem Pan.